Przybyłeś tutaj, ponieważ coś w tobie nie jest spokojne. Możesz nawet nie wiedzieć, jak wyjaśnić dlaczego, ale czujesz, że coś jest nie tak, jakby coś jest nie na miejscu. Myśl nalegała na powrót raz po raz. Ta myśl ma imię, twarz, historię. Jest osoba, która teraz odczuwa ogromny ciężar w klatce piersiowej, a powodem tego jesteś. Ale nie obwiniaj siebie. Aniołowie proszą tylko o słuchanie otwartym sercem wszystkim, co należy teraz ujawnić. Chodzi z nerwami na skórze i niewiele osób zdaje sobie sprawę, co naprawdę za tym stoi. To nie tylko fizyczne zmęczenie lub codzienne problemy. To, co spożywa tę osobę w środku, to udręka, że nie jest już w stanie połączyć się z tobą w ten sam sposób. Stres, który przejął jej umysł, zaczął się w momencie, gdy jej cisza krzyknęła głośniej niż jakiekolwiek słowo powiedziało w przeszłości. I to zakłóca wszystko w środku. Czuję, że idzie po pękniętej podłodze, gdzie każdy fałszywy krok może sprawić, że wszystko się zawali. Ponieważ nawet jeśli nadal będziesz się uśmiechać do świata, coś jest zepsute. Próbuję przekonać się, że wszystko jest pod kontrolą, ale ciało zapewnia. Bezsenność przybyła bez licencji, apetyt zniknął, a nawet jasność w oczach wyszła. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że czuje twoją nieobecność jako otwartą ranę, a gorzej pulsowanie. To, co najbardziej boli tę osobę, a może nigdy nie mają odwagi, by ci powiedzieć, to świadomość, że czujesz się dobrze bez nich. Niech twoje życie będzie dalej, że nadal będziesz świecić nawet bez twojej obecności. To powinno być źródłem dumy, ale stał się bólem, ponieważ stopniowo zdaje sobie sprawę, że straciła więcej niż sobie wyobrażała. I co jeszcze, stres nie jest tym, co się teraz dzieje, ale wszystko, czego nie zrobiła ze strachu, dumy lub rozproszenia. Popełniła błąd i wie o tym. Teraz, zanim będziemy kontynuować, pisz w komentarzach tej mantry. Moja energia jest święta i żadna szkoda nie ma nade mną władzy.
To pokazuje wszechświat, że rozpoznajesz swoją wartość i nie akceptuje, że dotkną na to toksyczne energie. Teraz zwróć uwagę na to, co ci powiem. Ta osoba nie może już ukrywać się za zadaniami dnia. Próbowała wypełnić program, zająć swój umysł, otaczać się ludźmi. Ale nic z tego nie rozwiązało. Kiedy spada cisza, to jest twoje imię, które odbija się echem w jej myślach. I nie lekko. Jest to głośny, natarczywy dźwięk, który jest pełen pytań bez odpowiedzi. Czy ona wciąż o mnie myśli? Zapomniałeś o mnie? A gdybym zrobił to inaczej? Te pytania stały się młotami w jej umyśle. Jej ciało zaczęło krzyczeć, co jej serce próbowało zbyt długo zamknąć. Ból bez wyjaśnienia, ciągłe zmęczenie, deregulowane emocje. I nawet jeśli biegnie od lekarza do lekarza, który próbuje zrozumieć, co się dzieje, żadne przepisy nie rozwiążą tego, co jest w tle, w sercu. Nie jest chora w swoim ciele, jest chora w swojej duszy. A przyczyna tego ma wiele wspólnego z tobą, z tym, co mieszkałeś, a zwłaszcza z tym, co nie zostało rozwiązane wśród was. A jeśli ta wiadomość w jakikolwiek sposób cię dotyka, rozważ obsługę tego kanału kliknięciem przycisku za dużo. Ten gest, oprócz wspierania tej misji rozpowszechniania słów światła, pozwala nam nadal przychodzić do większej liczby osób, które, podobnie jak ty, muszą obudzić się w tej niewidocznej rzeczywistości, która oba zakłóca się w prawdziwym życiu. Najsmutniejsze jest to, że próbuje zachowywać się tak, jakby nic się nie dzieje. Uśmiecha się do sieci społecznościowych, lekko wita tych, którzy mijają i udają, że są w pokoju. Ale w środku wszystko jest chaosem. Nie rozumie, dlaczego jest tak reaktywna, tak zestresowana, tak na krawędzi zawalenia emocjonalnego. Ale anioły pokazują mi wyraźnie, to dlatego, że tęskni za tobą, nawet jeśli nigdy ci tego nie powiedziałeś bezpośrednio. Ból utraty cię obciąża cichą, ale głęboką cenę. Ona się boi, bardzo strach. Strach przed wydawaniem się słabym, odrzuconym, przyznając, że się mylił. Więc zachowaj wszystko. I ta akumulacja stała się nieznośną wagą. Jest zmęczona udawaniem, że nie czuje.
Zmęczony udawaniem, że jej nieobecność nie wpływa na nią. I to zmęczenie wyczerpuje ostatnie pozostałe siły. Być może nic nie zrobiłeś, mogłeś nawet odejść od ochrony, ale prosty fakt, że kontynuowałeś, jest tym, co najbardziej cię boli. Teraz pisz w komentarzach, gdzie mieszka światło, nie pozostaje cień. To twoja niewidoczna tarcza przed wszystkim, co próbowałeś cię zatrzymać do dziś. Teraz weź głęboki oddech, ponieważ następne objawienie cię zachwyci. Aniołowie twierdzą, że ta osoba osiągnie limit. A kiedy tak się stanie, nie będzie pięknie. Może nastąpić kryzys płaczu, eksplozja gniewu bez powodu, nagła izolacja. Wszystko to jest formy, że jej ciało krzyczy, o czym jej usta nie miało odwagi mówić. Ona się zapada. A najbardziej jej przeraża, że zdaje sobie sprawę, że to wszystko zaczęło się, gdy zdała sobie sprawę, że naprawdę się odsuwasz. Nie napad złości, ale dla samozadowolenia. A potem wina. Zaczyna przekazywać każde słowo, każde podejmowane podejście, próbując znaleźć, gdzie cię straciłeś. Ale prawda jest taka, że nie był to jeden moment. To właśnie akumulacja nieostrożności, ciszy, wyborów zignorowała to, co czułeś. A teraz pozostaje dla niej tę pustkę. Dziura, która próbuje napełnić wszystko, ale nic nie ma jego rozmiaru, tonu głosu, sposobu wyglądu. Nic się nie wypełnia. I nawet bez przyznania wie. Wiesz, że byłeś kimś, kto przyniósł światło do miejsc, w których była tylko ciemność. Że jego obecność była spokojna w środku chaosu. Przytulaj bez potrzeby broni. A kiedy zacząłeś zbierać się, coś w nim zawaliło się. Stres, który dziś dominuje jego dni, nie ma nazwy w dochodach medycznych, ale ma korzeń. To brak prawdziwego uczucia, który straciła. A teraz, z każdym dniem, jest to bolesne wspomnienie, które może nie wrócić. Ta osoba uważa, że traci kontrolę, a to rozpaczy. Nie możesz już się uśmiechać z lekkości, ani nie uspokoić. Rzeczy, które kiedyś wydawały się proste. Ciało boli, humor oscyluje, a wszystko to ma nazwę. Brak tęsknoty. Czas minął, tak. Ale uczucie pozostało i utknął w tak głębokim miejscu, że nawet ona zapomniała, jak jest.
Aniołowie pokazują mi, że ten ból nie ustanie, dopóki nie będzie musiał się skierować, bez masek. Nie musisz nic robić, aby to spowodować. Twoja cisza już była wystarczająca. Jej nieobecność odegrała lustrzaną rolę, pokazując jej wszystko, czego nie chciała zobaczyć, kiedy był jeszcze czas. I choć próbuje śledzić, kroki są ciężkie. Serce jest wyczerpane. A stres, który wydaje się nieszkodliwy w oczach tych, którzy widzą na zewnątrz, jest odbiciem duszy, która prosi o pomoc. Ponieważ w głębi duszy wie, byłeś równowagą, której teraz brakuje. Jeśli ta wiadomość rezonowała z tobą, pisz w komentarzach: prawda boli, ale także uzdrawia. I poczuł w swoim sercu, że ta wiadomość musi się z tobą skontaktować, kliknąć za dużo. Pomaga nam nadal rozpowszechniać słowa, które witają, ujawniają i wariują. Dziękuję, że tu jesteś.